Był chłodny jesienny dzień w Warszawie. Szare chmury wisiały nisko nad miastem, a drobna mżawka sprawiała, że ulice lśniły wilgocią. Na rogu Nowego Światu i Alei Jerozolimskich, w cieniu monumentalnego Pałacu Kultury i Nauki, stał mały chłopiec. Miał na imię Kacper i był to dziesięciolatek o jasnych, rozczochranych włosach i dużych niebieskich oczach, które wydawały się zbyt poważne jak na jego wiek. Kacper rozkładał właśnie na małym stoliku swoje rysunki. Były to kolorowe szkice przedstawiające znane warszawskie zabytki, postacie z bajek i portrety przypadkowych przechodniów. Chłopiec starannie układał kartki, co jakiś czas zerkając na przechodniów w nadziei, że ktoś się zatrzyma i kupi jego małe dzieła sztuki. Niedaleko, w luksusowym czarnym suwie, utknął w korku Robert Lewandowski. Kapitan reprezentacji Polski w piłce nożnej wracał właśnie ze spotkania z przedstawicielami swojej fundacji. Myślami był już w domu, gdzie czekała na niego żona i córki. Nagle jego wzrok padł na małego chłopca stojącego na rogu ulicy. Robert zmarszczył brwi, przyglądając się uważniej scenie. Chłopiec nie wyglądał na bezdomnego czy zaniedbanego, ale było w nim coś, co przykuło uwagę piłkarza. Może to był sposób, w jaki dziecko z powagą rozkładało swoje rysunki, a może determinacja widoczna w jego postawie. Impulsywnie Robert postanowił sprawdzić, o co chodzi. Zaparkował samochód na pobliskim parkingu i naciągając czapkę głębiej na oczy, aby uniknąć rozpoznania, podszedł do chłopca. „Cześć, młody człowieku”, powiedział łagodnie. „Co tu masz?” Kacper podniósł wzrok i przez chwilę wydawał się oszołomiony, widząc przed sobą wysokiego mężczyznę. Szybko jednak odzyskał pewność siebie. „Dzień dobry”, odpowiedział grzecznie. „Sprzedaję swoje rysunki. Chce pan zobaczyć?” Robert uśmiechnął się i skinął głową. Chętnie. Przyglądał się uważnie rysunkom pod wrażeniem talentu młodego artysty. Szkice były pełne życia i detali, oddające charakter przedstawianych miejsc i postaci. „Są naprawdę dobre”, pochwalił Robert. „Ile kosztują?” 10 złotych za jeden, odpowiedział Kacper. „Ale jeśli kupi pan 3, to oddam za 25. Robert uśmiechnął się na tę przedsiębiorczość. To uczciwa oferta. A powiedz mi, dlaczego sprzedajesz swoje rysunki? Chcesz kupić sobie coś specjalnego? Twarz Kacpra spoważniała. „To na leki dla mamy”, powiedział cicho. „Jest chora i potrzebuje drogich lekarstw. Tata dużo pracuje, ale to wciąż za mało, więc chcę pomóc. Robert poczuł, jak coś ściska go za serce. Patrzył na tego małego chłopca, który z taką dojrzałością i determinacją starał się pomóc swojej rodzinie. „To niesamowite, co robisz dla swojej mamy”, powiedział Robert, z trudem ukrywając emocje w głosie.
Wiesz co? Wezmę wszystkie twoje rysunki. Oczy Kacpra rozszerzyły się ze zdziwienia. Wszystkie? Naprawdę? Robert skinął głową. Tak, wszystkie. I wiesz co? Myślę, że są warte znacznie więcej niż 10 złotych za sztukę. Sięgnął do portfela i wyjął grubszy plik banknotów. Kacper patrzył na to wszystko z mieszaniną niedowierzania i radości. Ale to za dużo, wyszeptał. Robert uklęknął, aby być na poziomie oczu chłopca. Wcale nie. Twój talent i to, co robisz dla swojej mamy, są bezcenne. Ale powiedz mi, czy mogę jakoś jeszcze pomóc? Kacper zawahał się, po czym powiedział cicho, czy mógłby pan kupić dla mamy kwiaty? Ona bardzo lubi żonkile, ale dawno nie miała żadnych w domu. Robert poczuł, jak wzruszenie ściska mu gardło. Oczywiście, odpowiedział. Kupimy dla niej najpiękniejsze żonkile w całej Warszawie. Gdy Robert wstał, nagle usłyszał za sobą podniecone szepty. Kilku przechodniów rozpoznało go mimo czapki i zaczęło się gromadzić. Kacper spojrzał na niego wielkimi oczami, nagle uświadamiając sobie, z kim rozmawia. Pan jest Robert Lewandowski? Wyszeptał z niedowierzaniem. Robert uśmiechnął się i mrugnął do chłopca. A wiesz, że chyba masz rację. Co powiesz na to, żebyśmy razem kupili te kwiaty dla twojej mamy, a potem odwiozę cię do domu? Myślę, że mamy sobie sporo do opowiedzenia. Kacper, wciąż w szoku, tylko skinął głową. Robert pomógł mu zebrać rysunki i razem ruszyli w stronę najbliższej kwiaciarni, odprowadzani zdumionym wzrokiem przechodniów. To nieoczekiwane spotkanie miało zmienić życie zarówno małego artysty, jak i światowej sławy piłkarza w sposób, którego żaden z nich się nie spodziewał. Robert i Kacper szli razem warszawskimi ulicami, kierując się w stronę najbliższej kwiaciarni. Mały chłopiec wciąż nie mógł uwierzyć, że idzie ramię w ramię z kapitanem reprezentacji Polski. Co jakiś czas zerkał na Roberta, jakby chciał się upewnić, że to nie sen. Więc Kacper, zaczął Robert, chcąc przełamać lody, opowiedz mi więcej o sobie. Jak długo rysujesz? Chłopiec zamyślił się na moment. Od kiedy pamiętam, odpowiedział. Mama zawsze mówiła, że zamiast zabawek wolałem kredki i papier. Robert uśmiechnął się. To widać. Twoje rysunki są naprawdę imponujące. Masz ulubiony temat? Lubię rysować miasto, powiedział Kacper z entuzjazmem. Wszystkie stare budynki, zabytki i ludzi oczywiście. Każda twarz jest inna, to fascynujące.
Dotarli do kwiaciarni. Robert otworzył drzwi, wpuszczając Kacpra przodem. Wnętrze sklepu wypełniał zapach świeżych kwiatów. Kacper od razu skierował się w stronę żonkili. Te są piękne, powiedział, wskazując na bukiet jasnych, żółtych kwiatów. Robert skinął głową i zwrócił się do kwiaciarki. Poprosimy ten bukiet i może jeszcze jakieś dodatki. Co pani poleca do żonkili? Kwiaty zostały starannie zapakowane, a Robert zapłacił, ignorując protesty Kacpra, że to za dużo. Gdy wyszli ze sklepu, chłopiec niósł ogromny bukiet, który wydawał się większy od niego. A teraz, powiedział Robert, opowiedz mi więcej o swojej mamie. Na co choruje? Twarz Kacpra spoważniała. Ma raka, powiedział cicho. Lekarze mówią, że jest nadzieja, ale leczenie jest drogie. Tata pracuje na dwie zmiany, żeby zarobić na leki, ale to wciąż za mało. Robert poczuł, jak serce mu się ściska. Rozumiem, powiedział łagodnie, a ty postanowiłeś pomóc, sprzedając swoje rysunki. Kacper skinął głową. Chciałem jakoś pomóc. Nie mogę pracować jak tata, ale potrafię rysować. Pomyślałem, że może ktoś zechce kupić moje obrazki. Robert położył dłoń na ramieniu chłopca. To, co robisz, jest niezwykłe, Kacper. Jesteś bardzo odważny i kochający. Twoja mama musi być z ciebie dumna. Dotarli do samochodu Roberta. Kacper zatrzymał się niepewny. Naprawdę mnie pan odwiezie? Zapytał z niedowierzaniem. Robert uśmiechnął się szeroko. Oczywiście. Obiecałem, prawda? A Lewandowski zawsze dotrzymuje słowa. Gdy jechali przez miasto, Robert wypytywał Kacpra o szkołę, o jego zainteresowania, o marzenia. Chłopiec początkowo nieśmiały, szybko się rozgadał. Opowiadał o swoich ulubionych przedmiotach w szkole, o tym, jak chciałby zostać artystą, ale też jak bardzo kocha piłkę nożną. Wiesz, powiedział w pewnym momencie, zawsze chciałem być jak pan, grać dla reprezentacji, strzelać gole na wielkich stadionach. Robert uśmiechnął się, ale zauważył cień smutku w oczach chłopca. Ale? Zapytał delikatnie. Kacper westchnął. Ale teraz myślę, że muszę zostać w domu i pomagać mamie i tacie. Ktoś musi się nimi opiekować. Robert poczuł, jak coś ściska go za serce. Ten mały chłopiec tak młody, a już biorący na siebie tak wielką odpowiedzialność. Kacper, powiedział poważnie, to, co robisz dla swojej rodziny, jest godne podziwu. Ale pamiętaj, że jesteś jeszcze dzieckiem. Nie musisz rezygnować ze swoich marzeń. Możesz być artystą, piłkarzem, kimkolwiek zechcesz. A twoim rodzicom najbardziej zależy na tym, żebyś był szczęśliwy. Kacper spojrzał na Roberta. W jego oczach pojawiły się łzy. Naprawdę pan tak myśli? Jestem tego pewien, odpowiedział Robert z uśmiechem. A wiesz co? Mam pomysł. Co powiesz na to, żebyśmy razem wymyślili, jak możemy pomóc twojej mamie nie rezygnując przy tym z twoich pasji? Oczy Kacpra rozjaśniły się. Naprawdę? Pan by mi pomógł? Oczywiście, odpowiedział Robert. W końcu od czego są przyjaciele? Gdy dojeżdżali do dzielnicy, gdzie mieszkał Kacper, obaj czuli, że to nieoczekiwane spotkanie było początkiem czegoś wyjątkowego. Robert zdał sobie sprawę, że ten mały chłopiec z talentem do rysowania i sercem pełnym miłości do rodziny przypomniał mu o tym, co naprawdę ważne w życiu. Kacper z kolei poczuł, że mimo trudności jego świat właśnie stał się odrobinę jaśniejszy. Zatrzymali się przed niewielkim blokiem. Robert spojrzał na Kacpra. Gotowy przedstawić mnie swoim rodzicom? Kacper wziął głęboki oddech i skinął głową. Gotowy. I dziękuję, panie Robercie, za wszystko. Robert uśmiechnął się ciepło. Nie ma za co, młody człowieku. To ja dziękuję tobie za przypomnienie mi, co jest naprawdę ważne. Razem wysiedli z samochodu i ruszyli w stronę klatki schodowej, niosąc bukiet żonkili i teczkę pełną rysunków. Obaj czuli, że to dopiero początek niezwykłej przygody. Kacper prowadził Roberta po schodach starej kamienicy. Piłkarz rozglądał się, zauważając odpadający tynk i zniszczone poręcze. Mimo to miejsce miało w sobie coś przytulnego. Na parapetach stały doniczki z kwiatami, a na ścianach wisiały kolorowe rysunki dzieci. Zatrzymali się przed drzwiami na trzecim piętrze. Kacper zawahał się przez moment, po czym zapukał. Po chwili drzwi otworzyły się i stanęła w nich kobieta w średnim wieku. Była blada i wyraźnie wychudzona, ale jej oczy rozjaśniły się na widok syna. Kacperku, martwiłam się, gdzie... Urwała, zauważając Roberta. Jej oczy rozszerzyły się ze zdziwienia. Mamo, powiedział Kacper z uśmiechem, to jest pan Robert Lewandowski. Pomógł mi dziś i przynieśliśmy ci kwiaty. Robert wystąpił do przodu, wręczając kobiecie bukiet żonkili. Dzień dobry pani. Miło mi panią poznać. Mama Kacpra stała przez chwilę w osłupieniu, po czym odzyskała głos. Proszę wejść. Przepraszam za bałagan, nie spodziewałam się gości. Weszli do małego, skromnie urządzonego mieszkania. Mimo ciasnej przestrzeni było przytulne i pełne rodzinnych zdjęć i rysunków Kacpra. Tato jeszcze nie wrócił z pracy? Zapytał Kacper. Nie, kochanie, ma dziś nocną zmianę, odpowiedziała mama, stawiając żonkile w wazonie. Ale powiedz mi, jak to się stało, że... Znów spojrzała na Roberta z niedowierzaniem. Robert uśmiechnął się i opowiedział o swoim spotkaniu z Kacprem. Z każdym słowem oczy mamy chłopca wypełniały się łzami. Kacperku, powiedziała w końcu, przytulając syna, nie powinieneś był tego robić, poradzimy sobie. Ale mamo, zaprotestował Kacper, chciałem pomóc.
I zobacz, poznałem pana Roberta. Robert przyklęknął, aby być na poziomie oczu chłopca. Kacper, twoja mama ma rację. Nie powinieneś brać na siebie tak dużej odpowiedzialności, ale to, co zrobiłeś, pokazuje, jak wielkie masz serce. Zwrócił się do mamy Kacpra. Proszę pani, chciałbym pomóc. Nie tylko finansowo, ale także w znalezieniu najlepszych lekarzy i opcji leczenia. Kobieta pokręciła głową. Nie możemy przyjąć takiej pomocy, to zbyt wiele. Robert uśmiechnął się łagodnie. Proszę nie myśleć o tym jak o jałmużnie. Pomyślmy o tym jak o inwestycji w przyszłość Kacpra. Ten chłopiec ma niezwykły talent i wielkie serce. Zasługuje na szansę, aby rozwijać swoje umiejętności i spełniać marzenia. Mama Kacpra spojrzała na syna, który patrzył na nią z nadzieją w oczach. W końcu skinęła głową. Dobrze, powiedziała cicho. Dziękujemy. Robert uśmiechnął się szeroko. Świetnie. A teraz, Kacper, co powiesz na to, żebyśmy razem wymyślili, jak możemy wykorzystać twój talent? Spędzili następne godziny, rozmawiając i planując. Robert zaproponował organizację wystawy rysunków Kacpra, z której dochód mógłby pomóc w leczeniu mamy. Zasugerował także lekcję rysunku dla chłopca u profesjonalnych artystów. Gdy Robert żegnał się wieczorem, atmosfera w małym mieszkaniu była pełna nadziei i ekscytacji. Kacper odprowadził go do drzwi. Panie Robercie, powiedział chłopiec, dziękuję. Nie tylko za pomoc, ale za pokazanie mi, że marzenia mogą się spełniać. Robert uklęknął i spojrzał chłopcu prosto w oczy. Kacper, zapamiętaj jedno. W życiu, tak jak w piłce nożnej, najważniejsze jest to, żeby nigdy się nie poddawać. Niezależnie od tego, jak trudna jest sytuacja, zawsze jest nadzieja. I czasem pomoc przychodzi z najmniej oczekiwanej strony. Gdy Robert wychodził z kamienicy, czuł, że to spotkanie zmieniło coś również w nim. Przypomniało mu o wartościach, które naprawdę się liczą, o rodzinie, pasji i pomaganiu innym. Wiedział, że to dopiero początek jego przyjaźni z Kacprem i jego rodziną. Wsiadając do samochodu, Robert postanowił, że zrobi wszystko, co w jego mocy, aby pomóc tej rodzinie. Nie tylko dla Kacpra i jego mamy, ale także dla siebie, aby przypominać sobie, dlaczego kocha to, co robi i jak wiele dobrego może zrobić, wykorzystując swoją pozycję. Z uśmiechem na twarzy Robert ruszył w drogę powrotną, już planując kolejne kroki. Wiedział, że przed nimi wszystkimi jeszcze długa droga, ale był pewien, że razem ją pokonają. Minęło 6 miesięcy od pamiętnego dnia, gdy Robert Lewandowski spotkał małego Kacpra na ulicach Warszawy. W tym czasie życie chłopca i jego rodziny zmieniło się nie do poznania. Dzięki pomocy Roberta mama Kacpra otrzymała dostęp do najnowocześniejszych metod leczenia.
Jej stan zdrowia znacznie się poprawił, a lekarze byli optymistyczni co do pełnego wyzdrowienia. Tata Kacpra mógł zrezygnować z nocnych zmian i spędzać więcej czasu z rodziną. Ale największa zmiana zaszła w życiu samego Kacpra. Robert, dotrzymując obietnicy, zorganizował wystawę rysunków chłopca w prestiżowej galerii w centrum Warszawy. Wydarzenie przyciągnęło uwagę mediów i wielu znanych osobistości. Rysunki Kacpra zachwyciły wszystkich swoją szczerością i talentem młodego artysty. Dziś był wielki dzień, finał wystawy i licytacja prac Kacpra. Chłopiec stał przed lustrem, próbując zawiązać krawat. Jego ręce lekko drżały z emocji. Daj, pomogę ci, powiedział Robert, wchodząc do pokoju. Uklęknął przed Kacprem i zaczął wiązać krawat. Denerwujesz się? Kacper skinął głową. Trochę. A co jeśli nikomu nie spodobają się moje rysunki? Robert uśmiechnął się ciepło. Kacper, twoje rysunki już zachwyciły setki ludzi. Pamiętaj, co ci mówiłem. Najważniejsze to wierzyć w siebie i nigdy się nie poddawać. Chłopiec wyprostował się i wziął głęboki oddech. Ma pan rację. Jestem gotowy. Gdy dotarli do galerii, miejsce było już pełne gości. Rodzice Kacpra czekali przy wejściu, oboje promieniejący dumą. Mama chłopca, choć wciąż nieco blada, wyglądała znacznie zdrowiej niż pół roku temu. Wystawa była ogromnym sukcesem. Goście z zachwytem oglądali rysunki Kacpra, a licytacja przerosła najśmielsze oczekiwania. Jeden z obrazów, portret Roberta Lewandowskiego na boisku, został sprzedany za rekordową sumę. Pod koniec wieczoru Robert stanął przed wszystkimi gośćmi, trzymając Kacpra za rękę. Chciałbym wam wszystkim podziękować, powiedział. Nie tylko za hojność, ale przede wszystkim za wiarę w talent tego niezwykłego chłopca. Kacper przypomniał mi, że w życiu chodzi o coś więcej niż tylko o gole i trofea. Chodzi o pomaganie innym, o spełnianie marzeń i o nigdy nie poddawanie się, nawet w obliczu największych trudności. Spojrzał na Kacpra z uśmiechem. Kacper, jesteś nie tylko utalentowanym artystą, ale też niezwykłym człowiekiem. Twoja miłość do rodziny i determinacja są inspiracją dla nas wszystkich. Kacper ze łzami w oczach przytulił się do Roberta. Sala wybuchła brawami. Po zakończeniu wystawy, gdy goście już się rozeszli, Robert usiadł z Kacprem i jego rodzicami. I co dalej? Zapytał z uśmiechem. Mama Kacpra, trzymając męża za rękę, odpowiedziała: dzięki wam wszystkim mogę teraz skupić się na powrocie do zdrowia, a Kacper chce dalej rysować, powiedział chłopiec z błyskiem wokół. Ale też chce grać w piłkę. Może kiedyś zagram z panem w jednej drużynie, panie Robercie? Robert zaśmiał się serdecznie.
Kto wie, może pewnego dnia to ja będę prosił ciebie o autograf, czy to na rysunku, czy na koszulce reprezentacji Polski. Gdy wychodzili z galerii, Robert poczuł, jak Kacper ciągnie go za rękaw. Chłopiec wręczył mu złożoną kartkę. To dla pana, powiedział nieśmiało. Narysowałem to wczoraj. Robert rozłożył kartkę. Był to rysunek przedstawiający jego i Kacpra stojących razem na boisku, obaj w koszulkach reprezentacji Polski. Na dole widniał napis: Marzenia się spełniają. Robert poczuł, jak wzruszenie ściska mu gardło. Przytulił Kacpra mocno. Tak, Kacper, powiedział cicho. Marzenia się spełniają. Zwłaszcza gdy mamy obok siebie ludzi, którzy w nas wierzą. Gdy rozstali się tego wieczoru, wszyscy czuli, że to nie koniec, a dopiero początek niezwykłej przyjaźni i wspólnej drogi. Robert wiedział, że spotkanie z Kacprem zmieniło nie tylko życie chłopca i jego rodziny, ale także jego własne. Przypomniało mu o tym, co naprawdę ważne i dało nową motywację do wykorzystywania swojej pozycji do czynienia dobra. A Kacper? Mały chłopiec, który kiedyś sprzedawał rysunki na ulicy, aby pomóc chorej mamie, teraz miał przed sobą świat pełen możliwości. I wiedział jedno: cokolwiek przyniesie przyszłość, zawsze będzie pamiętał o sile marzeń i o tym, że czasem największe cuda zaczynają się od małych, nieoczekiwanych spotkań.